Reprezentujemy zawód górnika podziemnego.
Technik logistyk. Hotelarz.
Technik górnictwa podziemnego.
Technik żywienia i usług gastronomicznych.
To tylko część profesji, jakie podczas tegorocznej, drugiej już edycji Kuźni Zawodów zaprezentowali uczniowie ze szkół powiatu świdnickiego. Spotkanie odbyło się 23 września na placu Konstytucji 3 Maja w Świdniku, a wzięło w nim udział w sumie 5 placówek oświatowych. Głównym celem eventu było pokazanie możliwości, jakie otwiera przed uczniami kształcenie zawodowe.
Przede wszystkim chodzi o promocję naszych szkół zawodowych, żeby pokazać ofertę, którą mają do zaprezentowania mieszkańcom nie tylko powiatu świdnickiego, ale przecież mamy także uczniów spoza powiatu świdnickiego. Przede wszystkim możemy się pochwalić tym wszystkim, co tutaj w powiecie świdnickim realizujemy.
Chcemy spopularyzować naszą tą edukację ponadgimnazjalną, dlatego że ma wielkie sukcesy. Wystarczy powiedzieć pierwsze liceum ogólnokształcące, które ma 100% zdawalności matur, PCZ, czy zespół szkół w Trawnikach, w Piaskach, czy nasz, gdzie mają wspaniałe zawody typu fryzjer, typu gastronom, typu hotelarz.
Z roku na rok edukacja zawodowa cieszy się wśród młodzieży coraz większym zainteresowaniem. Powodem jest chociażby konkretny fach w rękach, co jest niezwykle istotne w zdobywaniu przyszłej pracy, a oferta powiatowych placówek jest bogata w różnorodne propozycje.
Chcemy pokazać mieszkańcom Świdnika, powiatu świdnickiego, że Świdnik ma naprawdę bardzo bogatą ofertę, jeżeli chodzi o kształcenie zawodowe. Warto myśleć o tym i pamiętać przy decydowaniu się na szkołę średnią, dlatego że nasza oferta rzeczywiście odpowiada aktualnym potrzebom rynku pracy.
Wybierać można wśród wielu branż: spożywczej, usługowej, hotelarskiej, mechanicznej czy tych związanych z budownictwem i transportem. A że oferta jest trafna, widać przede wszystkim po uczniach szkół zawodowych, którzy już na obecnym etapie kształcenia mają sprecyzowane plany na przyszłość.
Zdecydowałam się na hotelarstwo, ponieważ hotele są na całym świecie i jest to branża rozwijająca się bardzo prężnie i dlatego gdziekolwiek bym była, to mogę znaleźć pracę w hotelu.
Chcemy otworzyć swoją działalność, na przykład restaurację lub jakąś cukiernię czy coś takiego. Może się uda.
Bliski dostęp do kopalni, szerokie zapotrzebowanie na górników, więc jakoś to mnie skłoniło, że tak powiem.
Jednym z ważniejszych celów Starostwa Powiatowego jest ciągłe rozwijanie placówek ponadgimnazjalnych. Pomysłów na urozmaicenie oferty jest wiele.
Kolejny pomysł mamy na, właśnie będzie za godzinę będziemy mieli spotkanie mieli z przedstawicielami uczelni filologii słowiańskiej, bo chcemy ściągnąć tutaj VIP-ów z Ukrainy i zaproponować im edukację w naszych szkołach. Ale to jest jeden z wielu, jak powiedziałem wcześniej, pomysłów.
Kuźnia Zawodów to przedsięwzięcie, które ma nie tylko zachęcać do kształcenia zawodowego, ale również pokazywać jego efekty. W związku z tym w planach jest promocja w kolejnych miastach naszego powiatu. Czy warto skorzystać z oferty powiatowych placówek oświatowych? Na pewno tak, bowiem jak widać jest to bardzo dobra inwestycja w przyszłość.